O, przyczyn jest wiele, ale jak obserwuję to, co się działo w zeszłym roku i to się tak rozpoczęło, to proszę zwrócić uwagę, że większość firm przeżyło pandemię i dało sobie radę te kilka miesięcy, nawet często w jakimś takim zamknięciu przeżyć. Natomiast problemy pierwsze rozpoczęły się od wprowadzenia przez PiS tak zwanego Polskiego Ładu. Tak zwanego, bo jak Państwo wiecie, on był wielokrotnie zmieniany, wiele firm się pośliznęło na tym programie, a rząd, premier musiał odwoływać ministra finansów, dlatego że wiele firm w ogóle nie wiedziało, jak się rozliczać. Miało być lepiej, a było gorzej. I od tego się rozpoczęło. Później drożyzna, inflacja i oczywiście inflacja dotknęła wszystkie kraje europejskie i nie tylko europejskie, no ale nie w takiej wysokości jak w Polsce, a to było znowu spowodowane uspokajaniem i takimi seansami uspokajania przez prezesa Glapińskiego, który mówi, że na pewno za jego kadencji nie będzie wysokiej inflacji i drożyzny, spokojnie możecie brać kredyty, wszystko jest ok. Później się okazało, że tych podwyżek rat, podwyżek stóp procentowych przez Radę Polityki Pieniężnej było kilkanaście. Więc to było też jakby powodem tego, że zaczęła zwalniać bardzo mocno gospodarka. Na końcówka roku i początek tego roku, no to znowu spekulacje z cenami paliwa. Wszyscy już wiemy, że Orlen zawyżał sztucznie ceny, a teraz wiemy, że również gaz jest sztucznie zawyżany, dlatego że dla przedsiębiorców jest mniej więcej sprzedawany za małych i średnich, chcę powiedzieć, około 630 zł w Polsce za megawattogodzinę, kiedy w Europie sprzedaje się w granicach 280-300 zł, czyli połowę taniej, bo gaz jest o połowę tańszy niż w dniu wybuchu wojny w Ukrainie. Więc to powoduje, że wszyscy ci, którzy potrzebują dużo gazu, jak piekarnie, ale ten zakład słynny porcelany z Wałbrzycha, który od 200 lat funkcjonował, ma ogromne problemy. Więc odnoszę wrażenie, że tych składowych jest wiele, które powodują, że przedsiębiorcy mają dużo, dużo trudniej, a dodatkowo pamiętajmy, od 1 stycznia jeszcze najwyższy w historii wzrost składki. Więc to wszystko powoduje, że z każdym dniem przedsiębiorcy mają trudniej, a rządzący jakby udają, że się wszystko jest w porządku. To, że nie wiem, upadła w Łodzi po 42 latach piekarnia, która była rodzinną firmą, która wypiekała pieczywo, ich w ogóle nie interesuje. A upadła dlatego, że w zeszłym roku co miesiąc płaciła 6 tysięcy, a w tym roku nagle dostała 60 tysięcy za gaz. I mogłaby tego uniknąć, bo ceny gazu są dużo, dużo niższe, ale ktoś w Polsce spekuluje na wysokich cenach gazu, no żeby znowu ściągnąć do spółek Skarbu Państwa ogromne pieniądze, żeby później wydać je w kampanii wyborczej, tylko te pieniądze ściąga kosztem przedsiębiorców i tych, którzy kupują, bo muszą drożej płacić. Więc to tak bardzo pokrótce, ale oczywiście do tego wszystkiego, i to już kropka nad i, Brak pieniędzy z KPO również ma wpływ na inflację, drożyznę, no i oczywiście na inwestycje, no bo jeśli nie ma inwestycji, nie ma tych 160 miliardów, no to Polska się dużo wolniej rozwija, to jest oczywiste.